Choćbyś chciał, bardzo chciał, siłą nie zatrzymasz mnie. Nie, no już.
Wituś, powiedz, jak to się wszystko zaczęło?
A tak to się zaczęło, że byłem trzynaście lat bezdomnym, yy, szukałem jakiegoś yy, model, sposobu na życie, a że miałem gitarę, miałem zespoły muzyczne, yy, takie wioskowe, yy, grało się tam yy, po, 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 po weselkach, po, po różnych imprezkach, zabawach, ale w, w końcu yy, yy, kawalerka moja musiała się skończyć, yy, bo yy, miałem już dwadzieścia osiem lat. No i yy, wziąłem gitarę i wyruszyłem w świat szukać i żony, i szczęścia.
I tak dotarłeś do Sopotu, tak?
Tak, dotarłem do Sopotu i, i od tamtej, od dziewięćdziesiątego trzeciego roku y, tutaj prawie cały weekend y, no, y, jestem, a natomiast y, teraz miałem sześć lat takiego przestoju, bo to był y, ten smowis, to, to był ten kryzys taki y, i nie grałem prawie wcale, ale zajmowałem się y, moją działką, y, y, po prostu inną działalnością, a pracuję nad wielkimi problemami świata, no i o których na pewno się kiedyś dowiecie.
Dobrze, a powiedz mi, ile miałeś lat, jak pierwszy raz przyjechałeś do Sopotu?
O, miałem wtedy pięćdziesiąt lat, <clears throat> jak tylko przyjechałem tu i, i nawet gazety o, po, napisały, że e, spóźniony, no, spóźniony debiut, e, mając pięćdziesiąt lat, zadebiutowałem na scenach telewizyjnych, na scenach e, rozrywkowych.
Gazety o tobie pisały?
Takie małe, ładne spotkanie miałem z Maryą Rodowicz na, na kordach tenisowych, bo był jej występ.
Tutaj w Marylach, z Marylą Rodowicz się w Sopocie spotkałeś?
Tak. <coughs> Nie spotkałem, tylko brałem udział w jej imprezie, to jest biesiada, <coughs> piosenka, <coughs> balada z piosenką, chyba coś takiego, Górny prowadził wtedy.
No ale powiedz mi, znalazłeś tą żonę w Sopocie?
Nie, ja żartuję, to troszkę żonę to miałem wcześniej jeszcze, jak miałem gospodarstwo, tylko później już nie miałem, bo wyjechała i byłem też taki trochę słomiany wdowiec, <laughs> za przeproszeniem.
Jako pięć, pięćdziesiąt lat miałeś, jak pierwszy raz do Sopotu przyjechałeś.
Tak, to i, i, i jakoś mnie to wszystko zachwyciło.